Witam serdecznie i pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia Sudety. Słuchajcie mnie codziennie rano oraz po południu na 96,4 FM. Wasza diva. A co na to diva? Witam serdecznie. Zapraszam na kolejny odcinek programu A co na to diva? Słuchajcie i nie lajkujcie nie tylko na 96,4 FM, ale także na Facebooku, na profilu A co na to diva. No głośno jest ostatnio o sprawie pana Wojciecha Fibaka. Wprost to opisał. Okazuje się, że nasz słynny tenisista, no <laughs> różne ma profesje, nie tylko lubi odbijać piłeczkę na korcie, ale także prywatnie lubi się bawić piłeczkami, nie tylko swoimi, jak się okazuje, i bawi się w wielkiego impresario, w wielką swatkę. Co do impresario, to mnie też kiedyś odnalazł pan Bruno Cocatrix i zabrał od razu na wielkie sceny. No ale z tą różnicą, że pan Bruno to szukał prawdziwych talentów, a pan Wojciech to szuka najwidoczniej prawdziwej urody. Panie Wojtku, naprawdę proszę się zastanowić, czy to się panu opłaca bawić się w taką, bym powiedziała, swatkę, w taką troszeczkę szparkę, troszeczkę sekretarkę. No na pewno nie jest to wielki impresario.